Witajcie, kochani! W dzisiejszym odcinku odwiedzimy wiosenny las, w którym wszystkie zwierzęta świętują z okazji nadejścia wiosny. Właśnie chór ptaków ćwiczy przed swoim koncertem. A może i wy macie ochotę z nimi wystąpić? Jeśli tak, to z przyjemnością was przygotuję. Musicie między innymi naśladować odgłosy ptaków. Ale żeby nie było tak łatwo, jednocześnie wskazując przy tym położenie dźwięków na pięciolinii. Posłuchajcie. Niski, wysoki, niski. Pokażmy. Niski, wysoki, niski. Dźwięki wspinają się po pięciolinii. Posłuchajmy. Niski, wyższy, najwyższy. Pokażmy. Niski, wyższy, najwyższy. Dodajmy tekst. Wielkie święto w lesie mamy. Tak, tak, tak. Bal dla wiosny wyprawiamy. Bal, bal, bal. Chórek ptaków koncertuje. Tra, la, la. Ptakom wiatr akompaniuje. Szu, szu, sza. Teraz dźwięki będą wspinać się po pięciolinii. Kukułeczka wiośnie kuka. Ku, ku, ku. Dzięcioł w drzewo w rytmie stuka. Puk, puk, puk. Kos cichutko pogwizduje. Fiu, fiu, fiu. Sowa chórem dyryguje. I teraz uważajcie. Hu, hu, hu. Brawo. W drugiej części tej zabawy każdy z was zmieni się w dyrygenta sowę. Machajcie swoimi skrzydełkami i pokierujcie nasz duet tak, jak wam serduszko podpowie. Wielkie święto w lesie mamy, tak, tak, tak. Bal dla wiosny wyprawiamy, bal, bal, bal. Chórek ptaków koncertuje, tra, la, la. Ptakom wiatr akompaniuje, szu, szu, sza. Wielkie święto w lesie mamy, tak, tak, tak. Bal dla wiosny wyprawiamy, bal, bal, bal. Chórek ptaków koncertuje, tra, la, la. Ptakom wiatr akompaniuje, szu, szu, sza. Kukułeczka wiośnie kuka, ku, ku, ku. Dzięcioł w drzewo w rytmie stuka, puk, puk, puk. Kos cichutko pogwizduje, fiu, fiu, fiu. Sowa chórem dyryguje, pu, pu, hu. Kukułeczka wiośnie kuka, ku, ku, ku. Dzięcioł w drzewo w rytmie stuka, puk, puk, puk. Kos cichutko pogwizduje, fiu, fiu, fiu. Sowa chórem dyryguje, pu, pu, pu. Zmieniamy się w dyrygenta sowę.
Dyrygujcie naszym duetem. Wielkie święto w lesie mamy, tak, tak, tak. Bal dla wiosny wyprawiamy, bal, bal, bal. Chórek ptaków koncertuje, tra, la, la. Ptakom wiatr akompaniuje, szu, szu, sza. Kukułeczka wiośnie kuka, ku, ku, ku. Dzięcioł w drzewo w rytmie stuka, puk, puk, puk. Kos cichutko pogwizduje, fiu, fiu, fiu. Sowa chórem dyryguje, pu, pu, hu.
Kochani, las to wspaniałe miejsce do obserwacji o każdej porze roku, ale przyznacie, że jest coś wyjątkowego w przyrodzie, w lesie, który odradza się do życia po zimie. Ja taki las lubię najbardziej. Jestem pewna, że nieraz przystawialiście ucho do pnia, by podsłuchać zapracowanego dzięcioła, obserwowaliście wiewiórki skaczące z drzewa na drzewo, czy obserwowaliście zwinne sarny. A nawet może budowaliście w lesie szałasy. Ciekawe, czy bawiliście się kiedyś w gry w terenie, podchody właśnie w lesie? Jeśli nie, to wstęp do tego możecie zrobić z nami tutaj, teraz. Przygotujcie folię do gry typu Twister lub taśmę malarską i flamastry. Wyznaczcie na podłodze punkty. Cztery rzędy po pięć punktów, kolejno w kolorach zielonym, żółtym, niebieskim i czerwonym. Stańcie na pierwszym zielonym i spoglądając na planszę na ekranie, poruszajcie się naszą zaszyfrowaną trasą.
Świetnie Wam poszło, dotarliście do mety. A skoro używamy dziś swego rodzaju mapy, to chciałam Wam wspomnieć o partyturze. Co to jest partytura? To zestawienie wszystkich partii instrumentalnych, wokalnych lub i wokalnych, i instrumentalnych występujących w danym utworze. Partie te zapisane są za pomocą muzycznego szyfru, czyli kluczy muzycznych, dźwięków, wartości rytmicznych, oznaczeń tempa i artykulacji. To swego rodzaju mapa po utworze, którą posługuje się dyrygent, pracując z orkiestrą. Klasyczna partytura, którą znamy i zapewne nieraz taką widzieliście, wygląda tak. Ale w muzyce eksperymentalnej, aleatorycznej, w której muzyk ma przeogromną dowolność wykonawczą i gdzie utwór nigdy nie zabrzmi dwa razy tak samo, partytura może wyglądać tak. A co wy na to, żebyśmy przeprowadzili eksperyment? Postawimy naszą mapę na pulpitach muzyków. Zobaczymy, jak pani flecistka i pani harfistka poradzą sobie ze zinterpretowaniem naszych strzał w górę, w prawo, w lewo i w dół. Posłuchajmy. Udało się, chyba stworzyliśmy nowy utwór. A teraz wróćmy szybko do naszego lasu i zastanówmy się, jakich zwierząt może być tam najwięcej. Pewnie w pierwszej kolejności myślicie o ptakach, bo tam, gdzie jest dużo drzew, również ukrywa się mnóstwo ptaków. Ale tak naprawdę najwięcej stworzeń kryje się w pniach drzew, pod liśćmi oraz w ziemi. Mówię oczywiście o wszelkiego rodzaju owadach i pająkach. Wsłuchując się w muzykę wykonywaną przez naszych filharmoników, stwórzmy własnego owada. Użyjcie do tego nakrętek po napojach i ułóżcie z nich kształt robaka, niech będzie jak najdłuższy. Wypełniajcie nakrętki pomponami, guzikami czy koralami, używając do tego szczypiec, łyżeczki Pałeczek do sushi, pęsety, co tylko znajdziecie, na pewno się przyda. Jeśli chcecie, możecie to wszystko robić na podświetlanym blacie zrobionym z plastikowego pojemnika i światełek choinkowych. Wasze rączki oraz oczy będą tu bardzo intensywnie pracowały.
Kochani, czy jesteście ciekawi, co leśne zwierzęta robią zaraz po przebudzeniu ze snu zimowego? Jeśli tak, to chętnie wam opowiem. Wy natomiast bądźcie czujni i spróbujcie naśladować wszystkie czynności wykonywane przez mieszkańców lasu, o których usłyszycie w tym krótkim opowiadaniu. Śpiew ptaków, zwiastujący nadejście wiosny, powoli wybudzał leśne zwierzęta, przesypiające zimę w swoich bezpiecznych schronieniach. Promienie wiosennego słońca przedzierały się do gwary niedźwiedzi, w której tej zimy urodziły się dwa małe niedźwiadki. Maluchy, drażnione promieniami słońca, przecierały energicznie małe oczka, które do tej pory nie widziały nic prócz ciemności.
Ciepło otulające las zbudziło ze snu pana Borsuka, który zaraz po przebudzeniu zabrał się za wiosenne porządki. Machał energicznie raz jedną, raz drugą łapką, by w ten sposób jak najszybciej oczyścić swe rozległe korytarze z zalegających jesiennych liści. Wiosenne słońce zbudziło również małego jeżyka, który zwinięty w kłębek spędził zimę pod grubą warstwą liści i gałęzi. Zbudzony jeżyk przeciągnął się raz w jedną, raz w drugą stronę, pomasował łapką brzuszek i szybko wyruszył na poszukiwanie wiosennych przysmaków. Tylko popielica smacznie spała, zupełnie niewzruszona pierwszymi oznakami wiosny. Tego śpiocha zbudzi dopiero ciepło majowego słońca.
Kochane dzieci, odbyliśmy dzisiaj wiosenną wyprawę do lasu, podczas której ćwiczyliście kierunkowość w różnicowaniu słuchowym oraz motorycznym, wzmacnialiście obręcz barkową, bawiąc się w dyrygenta, a także ćwiczyliście małą motorykę, tworząc robaczki z nakrętek i pomponów. Bardzo cieszę się na nasze spotkanie i już nie mogę doczekać się kolejnego. Kochani, dziękujemy za Waszą dzisiejszą obecność. Obserwujcie nas na YouTubie.
Na naszym kanale EduFilharmonia. Do zobaczenia! Pa!